To więc dzisiaj poruszymy bardzo ważną kwestię, także zostańcie i oglądajcie. Hej, słuchajcie, w odpowiedzi na liczne pytania, gdyż panuje taka moda, tendencja, że wszystko musimy mieć na teraz, wszystko musimy mieć na już i tak samo to samo tyczy się rzeczy, gdzie chcemy schudnąć, chcemy osiągnąć jakiś cel. Wyobraźcie sobie sytuację, że, że gdyby to było takie łatwe, to głównym problemem świata nie byłaby otyłość, czy gdyby była magiczna tabletka, która istnieje, to gdybyś wychodził na plażę, to wszyscy byliby piękni, umięśnieni i szczupli. Gdyby e, odchudzanie, gdyby zbudowanie ciała zajmowało e, tydzień, dwa, trzy, cztery tygodnie, to głównym problemem nie byłaby otyłość i wszyscy byliby szczupli, piękni i wysportowani, a tak nie jest, więc wybij sobie z głowy, że osiągniesz coś szybko, że osiągniesz daną sylwetkę szybko, szczególnie jeżeli ileś tam lat przesiedziałeś na kanapie. No niestety to wszystko wymaga pracy i cierpliwości i to jest w tym wszystkim najtrudniejsze, bo gdyby to było łatwe, tak naprawdę byłoby to osiągalne dla każdego i każdy by mógł po to sięgnąć, każdy by wyglądał super, mielibyśmy mniejszą otyłość na świecie, każdy by był fit, by był wysportowany, a tak nie jest, więc to jest ciężka praca, ale ciężka praca, która się opłaca, ciężka praca, która jest inwestycją w twoje zdrowie, w twoje ciało, w twoją formę i tak naprawdę ty stajesz się później przykładem dla innych i inspiracją dla innych i dzięki takiej postawie, dzięki temu, że wytrwasz ten czas, masz szansę zarazić też swoich najbliższych takim stylem życia i takim podejściem do życia i tego tobie życzę. Cierpliwości, wytrwałości, pokory w dążeniu do celu. Pamiętaj, nic co przychodzi szybko nie jest trwałe. Więc zaufaj mi, tylko cierpliwość, tylko pokora dają długofalowe, długoterminowe efekty i gra jest warta świeczki. Jak mówiłem, jedyne co może przeszkodzić ci w realizacji celów, to jest niecierpliwość i to, że chcemy je osiągać za szybko.